Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem mam coś różnego <laughs> od wszystkiego, co miałem do tej pory. Trunek z Filipin. Lambanog. Chyba tak się wymawia, nie wiem. Chociaż tu na tej butelce ta nazwa nie pada. Ale to mi wyszło z googlowania. Pantalan Premium Nipanog z Palm z Silangan. O, mają fajne nazwy. <clears throat> Z Quezon. Oczywiście ręcznie destylowane w małych partiach 30%, czyli nie jest takie drogie. 100% Nipa Sap. I tak. Piszą, że się robi to z soku palmy kokosowej. Znalazłem też polski opis, że robi się to z kwiatów tej palmy. I się pobiera ten sok. No to uświadomcie mnie, z której części palmy się to robi. A w każdym razie jest to sok z tej palmy. Nie z owoców, tylko z palmy. To tak jakby sok z agawy wyciągać, prawda? Tak mi się kojarzy. Dlatego mam skojarzenia trochę z tequilą. <clears throat> Witamy przy filipińskiej tradycji. To jest filipińska przedkolonialna wódka. O, piszą wódka. Szeroko konsumowana przez Tagayan albo social drinking. Okay. Ten kraftowy trunek jest destylowanym likierem z palmy, z Nipa Sap. O matko. Używających unikatowego lutuan Albo miejscowych metod destylacji. To nic z tego nie wynika, z tego opisu. Ja nic z tego nie rozumiem. Napiszcie mi w komentarzu, co wy o tym myślicie. Butelka taka, powiedzmy, standardowo ok. Ma banderolkę i bardzo plastikowy biały korek. Tu sobie troszeczkę doleję. Nie wiem, ile się powinno lać. Nie wiem, w jakie szklanki się powinno lać. Czy w ogóle w szklanki się to leje. To jest jakiś czarek może się... Któż to wie. Ale trunek jest przeźroczysty, wygląda podobnie do wódki. Zobaczmy. Bardzo miły aromat, taki słodko-kwaskowy, lekko wytrawny, ściągający, z nutami kwiatowymi. Przyjemny. Ale wiecie co, kojarzy mi się też z takimi migdałowymi środkami z pestek. Troszkę z białą brzoskwinią. I trochę z sake też mi się kojarzy. Aromat jest niewielki, ale przyjemny, słodkawy. No taki, wiecie, że chce się spróbować. No to spróbujmy. Wasze zdrowie. No i tu już takiej słodyczy nie ma. Jest wytrawnie, ściągająco, kwaskowo przede wszystkim. Jest też trochę takich nut, no, kwaśnych przede wszystkim. Kwaśnych. Może lekka taka woda kokosowa. No i znowu trochę migdałów. Właśnie takich jakby kwiatowych nut, takich lekkich owoców, a właśnie takich białych jakichś egzotycznych. Jest wytrawnie, cierpko trochę. Ten alkohol jest no, przy 30% bardzo delikatny. No jest kilka takich pieprznych nutek, ale nie dużo. Lekkie rozgrzewanie w przełyku. To trochę się pije jak sake, jak soju.
No takie mam wrażenie. To jakieś takie konotacje ma. Ale ta pierwsza cierpkość zdecydowanie trochę ma też jakby przynajmniej u mnie konotacji z tequilą. Nie jest to aż takie mocne, ale coś tam, coś tam. No, nigdy tego wcześniej nie piłem. To jest moje pierwsze wrażenie. Nie wiem, na co zwracać uwagę. Czy to jest dobre, czy to nie jest dobre? Ogólnie da się pić, jest przyjemne w odbiorze. Po prostu zaskakujące pierwsze wrażenie. Jeżeli macie większy kontakt z tego rodzaju alkoholem, no to uświadomcie mnie. To od razu mówię. Pierwszy raz próbuję coś takiego. Nie wiem, no troszkę mnie uświadomcie tutaj. Czy to powinno się pić w szklance, czy nie w szklance? No, tu na etykiecie zwracają uwagę, a pijcie sobie jak chcecie. I to jest chyba takie najbardziej rozumne rozwiązanie, nie? Jak ktoś chce pić czy na czysto, to sobie będzie pił czysto, a chce zrobić sobie koktajl, zrobi sobie koktajl. No nie? Jak komu smakuje. Także powiedzcie mi, czy to, co ja tam znalazłem, to tak powinno być, czy po prostu nie wiedziałem, czego szukam i jakieś przebłyski, coś z czymś mi się kojarzyło, ale to nie jest to, bo to jest co innego. Tak też może być. Tak też może być, nie? Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała. Także podoba mi się ten trunek, także dajcie łapkę w górę. Subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco. A przez to nie opuścicie żadnej nowej ale degustacji. Przekażcie ten film swoim znajomym. No i jeśli chcielibyście wspomóc ten kanał troszkę bardziej, możecie wysłać mi wirtualną kawę. Link jest w opisie filmu. Wasze zdrowie. Cheers!